Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Pierwotnie ten film miał odpowiadać tylko na pytanie, dlaczego mężczyźni są fizycznie silniejsi niż kobiety. Jednak po kilku wyszukiwaniach w różnych serwisach i obejrzeniu choćby tego wywiadu, w którym aktywistka, dowiadując się, że są różnice między płciami fizyczności, z trudem powstrzymuje łzy. Doszedłem do wniosku, że wstęp owego materiału powinien odpowiedzieć na pytanie, czy mężczyźni są w ogóle silniejsi od kobiet. A to dlatego, że coraz częściej wyszukiwarki w pierwszej kolejności poziomują nam pseudofeministyczne, nie bójmy się użyć tego słowa, bzdury, z których to konkluzją jest, że kobiety są tak naprawdę silniejsze, bo muszą walczyć z piekielnym patriarchatem, lub są słabsze, ale to tylko i wyłącznie wina mężczyzn. Przechodząc zatem do konkretów. Jest multum dowodów na to, że statystyczny mężczyzna, podkreślam statystyczny, jest silniejszy od statystycznej, podkreślam jeszcze raz statystycznej kobiety. Dlaczego przywiązuję taką wagę do tego słowa? Otóż pewni ludzie nie rozumieją, co to tak naprawdę znaczy i twierdzą, że skoro taka Tia Clair Toomey, australijska crossfiterka, ma pewnie większy wynik w dwuboju olimpijskim od jakichś 99% populacji, to nie mamy prawa mówić, że mężczyźni są silniejsi. Otóż jest to błąd logiczny i nie mam zamiaru się dłużej nad tym rozwodzić. Chodzi oczywiście o to, że patrzymy na ogół kobiet i porównujemy go do ogółu mężczyzn, a nie bierzemy jedną ponadprzeciętną jednostkę i porównujemy ją do ogółu. Niemniej jednak kilka dowodów przedstawię, żeby nie pozostawić żadnych wątpliwości. Jednym z nich jest badanie powstałe we współpracy naukowców z Uniwersytetu San Jose oraz w Pekinie, gdzie testom siły poszczególnych mięśni zostały poddane zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Ponadto badani pochodzili ze Stanów, jak i z Chin, co zostało wyszczególnione w wynikach badań i nadało im nieco kosmopolitycznego charakteru. W zależności od testowanej grupy mięśniowej, kobiety były od 32 do 63% słabsze od mężczyzn. Jednak zauważono, że najmniejsze różnice przejawiały się w sile nóg. Dlaczego? Wrócimy do tego w dalszej części materiału. Ja tymczasem przedstawię Wam jeszcze wyniki wybranych ćwiczeń i różnic między płciami. Najmniejsza różnica, czyli wspomniane wcześniej 32% na niekorzyść pań, wystąpiła w prostowaniu nogi w stawie kolanowym, czyli testu na siłę mięśni czworogłowych uda. Następnie są kolejne ćwiczenia na nogi. Wyciskanie nogami i uginanie podudzi na maszynie, czyli test na całkowitą siłę mięśni nóg oraz test tylnej grupy mięśni uda.
W połowie zestawienia jest prostowanie ramion, czyli test na siłę tricepsu i już 47% różnicy. Zestawienie zamyka zestaw dyskotekowy, czyli wyciskanie żołnierskie 51% różnicy, wyciskanie na ławce 59% i oczywiście pompowanie bica aż 63% niższy wynik wśród kobiet. No okej, ale ktoś powie, że to badanie obrazuje tylko, że mężczyźni mają więcej czasu na chodzenie na siłownię. W takim razie wyeliminujmy czynnik poświęcanego czasu i weźmy na tapet osoby, które cały swój czas poświęcają na maksowanie osiągnięć siłowych, czyli zawodowych sportowców. Rwanie Talakadze 223 kg, Wen Wen 148 kg, wynik, który w męskiej dywizji byłby rekordem świata w kategorii do 61 kg. Podrzut 265 do 187 kg, oczywiście tej samej pary dźwigaczy. Pchnięcie kulą 23,37 metra Ryana Cruisera i 22,63 Lisowskiej. Z tym, że kobieca kula waży 4 kg, a męska ponad 7. Rzut młotem 86,74 Juri Siedicza i 82,98 Anity Włodarczyk i znów różnica ponad 3 kg w masie rzucanego obiektu. Mógłbym kontynuować jeszcze długo, ale chyba nie o to w tym chodzi. Ponadto, żeby była jasność, nie mam na celu tym filmem w jakikolwiek sposób umniejszać kobietom. Przedstawiam tylko fakty, a faktem jest, że mężczyźni są fizycznie silniejsi i jeżeli ktoś ma problem z tym, jak wygląda rzeczywistość, to proponuję wrócić pod swój kamień. Zacznijmy więc wyjaśniać, skąd biorą się te różnice. Na pewno wielu z Was powie testosteron. Jest to po części prawda, choć nie do końca. Porównajmy rekordy siłowe z dyscyplin, gdzie i panie testosteronu mają pod dostatkiem. Najlepszą w historii trójboistką, według mnie, ale i wielu osób z trójbojowego środowiska jest Becca Swenson, przynajmniej pod względem kilogramów, jakie wykręciła, a o której wspominałem w odcinku o ikonach kobiecej siły. Nikt chyba nie ma wątpliwości, że gospodarka hormonalna Amerykanki nie odbiega poziomem od męskiej stawki. Jej wyniki w sprzęcie prezentują się następująco. 387,5 kg w przysiadzie, 272,5 na ławce, 310 w martwym ciągu. Mimo że startowała w kategorii superciężkiej, to porównam jej osiągnięcia z męskim 242, czyli kategorii do 110 kg. A to dlatego, że mniej więcej w tych granicach oscylowała jej startowa waga. Przysiad i 521,6 kg Jima Bensona, czyli wynik o 26% lepszy. Wyciskanie i 431 kg Jimmy'ego Kolba, różnica 37%.
Martwy ciąg i 420 kg Juriego Belkina, co daje różnicę 26%. W totalu Swanson podniosła maksymalnie 930 kg w porównaniu do 1222,5 Someroi lub 1231,5 Shona Frankla z niższej kategorii wagowej do 100 kg, co daje około 25% różnicy. Kolejną dyscypliną, gdzie nikt o poziom hormonów we krwi nie pyta, jest strongman. Dlatego też uznałem, że warto przyjrzeć się wynikom uzyskanym przez najsilniejsze panie. Najcięższą belkę wycisnęła nad głowę Andrea Thompson i ważyła ona 135 kg, co stanowi niecałe 60% z 228 kg Savickasa. A najcięższą kulę przerzuciła przez poprzeczkę Donna Moore. Kula ważyła 171 kg. Jest to wynik również o 40% niższy od 286-kilogramowej kuli Toma Stoltmana. Jaki płynie morał z owych porównań? Ano przede wszystkim widzimy, że sam trening i testosteron nie pozwala na wyrównanie różnic między płciami. Oczywiście dochodzi do tego aspekt podejmowania się niedozwolonych środków, ale to tylko utwierdza w przekonaniu, że mamy zupełnie inne umysły, predyspozycje oraz potrzeby. Statystyczna kobieta jest mniej skłonna do ryzyka, mniej agresywna i skora do podjęcia sportowej rywalizacji, przez to mniej kobiet w sportach siłowych. Widzimy też jednak, że różnice wśród statystycznej ludności z badania, a zawodowymi atletami są procentowo większe, co może świadczyć o tym, że poprzez trening kobiety są w stanie zbliżyć się poziomem do mężczyzn. Dlatego z ponad 60% różnicy w niektórych testach siły robi się od 25 do 40. Dlaczego jednak taka różnica pozostaje? Wróćmy na chwilę do testu siły nóg i najmniejszej dysproporcji siły między płciami. Mniej więcej do wysokości bioder dymorfizm płciowy nie jest zbytnio zauważalny gołym okiem na szkielecie. Dopiero gdy zbadamy ich gęstość lub zmierzymy grubość, zauważymy pewne odmienności, choć nie zawsze. Pierwsza istotna odrębność pojawia się, gdy porównamy męską i żeńską miednicę. Różnice są zarówno w pochyleniu, jak i w kącie rozwarcia, a to po to, aby kobiecie łatwiej było sprowadzić na świat potomstwo lub wykonać ładniejszy dla oka przysiad, który potem można wrzucić na Insta. Oczywiście jest to żart z mojej strony, ale faktem jest, że kobiety nie mają tak często problemów z mobilnością jak mężczyźni, za to częściej z hipermobilnością, a to ze względu na budowę panewki stawu biodrowego. W wyższych partiach ciała najbardziej widoczna jest dysproporcja w masie mięśniowej, gdyż to właśnie w górnych partiach, a szczególnie w kończynach, męska masa mięśniowa jest nawet o 90% większa.
Kolejny raz odpowiada za to ewolucja. To jak największe mięśnie są postrzegane instynktownie przez kobietę jako oznaka zapewnienia bezpieczeństwa i tężyzny fizycznej, dzięki której potencjalny partner będzie potrafił upolować zwierzynę. Nie możemy się wyprzeć tego, że na Ziemi jesteśmy już od dobrych kilku tysięcy, jak nie milionów lat, a nasi przodkowie zdobywali pożywienie dzidą. Dlaczego więc pewne środowiska próbują nam wmówić, że męskość to coś złego? Że nie ma cech męskich i żeńskich, a jest to jedynie archaizm i utwierdzanie w przedawnionej kulturze. Wiem, że jest to dygresja na zupełnie inny temat, ale sam fakt, że ten materiał powstał i prawdopodobnie przez wielu będzie uznany za kontrowersyjny, jest potężnym sygnałem dla ludzi, że należałoby w końcu zacząć bić na alarm, gdyż jako cywilizacja stoimy nad przepaścią, a coraz więcej osób nas kusi, aby wykonać zdecydowany krok naprzód. Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.